Tu flesz, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. A dziać się będzie dużo. Co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Promenada w Ustce. Dzień Mieszkańca zagrają Ustecka Orkiestra Dęta, Studio Wokalu Domu Kultury w Ustce, Karina Verra, Anna Chodyna, Ricky Lion i zespół Bakuba, Gwiazda Wieczoru, Varius Manx i Kasia Stankiewicz. Sobota od godziny osiemnastej, wstęp wolny. Park Waldorfa, Garden Party u Karola, koncert Marcina Czyżewskiego, niedziela godzina dwunasta, wstęp wolny. Antrakt, kawiarnia artystyczna, ulica Kilińskiego jedenaście, Jam Session, piątek, godzina osiemnasta, wstęp wolny. Antrakt, kawiarnia artystyczna, ulica Kilińskiego jedenaście. Letnia scena Antraktu, Jazz, Nowa Trio i Mariusz Czajka, sobota godzina dziewiętnasta, wstęp trzydzieści złotych. Domówka, ulica Tuwima siedemnaście, Bad Grace, koncert poznańskiej hardrockowej formacji, piątek godzina dwudziesta trzydzieści, wstęp dziesięć złotych. Keller Pub, ulica Murarska. The Coast, Jodium. Premiera albumu, Support, Stilo, piątek godzina dwudziesta trzydzieści, wstęp dziesięć złotych. Klubo kawiarnia Jolander, ulica Herbsta szesnaście. Good Vibes, zabrzmią polskie i światowe hity. Piątek godzina dziewiętnasta, wstęp dwadzieścia pięć złotych. Redzikowo Osiedle, zespół pięć szóstych, koncert na zakończenie lata, czwartek godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Centrum Aktywności Lokalnej w Bydlinie, Arbus, piosenki i skecze z lat dwudziestych i trzydziestych, niedziela godzina siedemnasta, wstęp wolny. Wydarzenia. Festiwal Kultury Ukraińskiej Dobry Ranok w programie warsztaty teatralne, pisania ikon i śpiewu białego, filmy oraz spektakle. Zielona Ewangelia, czwartek, godzina osiemnasta, Park Kultury i Wypoczynku, Jestem Julia, piątek, godzina dziewiętnasta, Teatr Rondo. Impreza plenerowa, sobota, godzina jedenasta, w programie koncerty zespołów ukraińskich, pokaz gotowania barszczu ukraińskiego, warsztaty malarskie, jarmark rękodzieła, wstęp wolny. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden. Pomoc domowa. Komedia o perypetiach rubasznej pokojówki. Piątek, niedziela, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści i trzydzieści pięć złotych. Kino Rejs, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Dama Kameliowa z muzyką Fryderyka Chopina. Retransmisja baletu z Teatru Bolszoj w Moskwie. Sobota, godzina czternasta trzydzieści, bilety dwadzieścia złotych. Teatr Rondo, ulica Niedziałkowskiego pięć A. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. osiemnasty Sam na scenie, finał teatrów jednego aktora sześćdziesiątego szóstego Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego. Wtorek, niedziela, drugi piątego września, wstęp wolny.
Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. Niedźwiedź i Masza, czyli Gdzie moja kasza? Spektakl dla dzieci, sobota, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia i osiemnaście złotych. Park Witkacego, ulica Frąckowskiego. Letnie kino na leżakach, film Najlepsze, najgorsze wakacje. Piątek, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, wstęp wolny. Orlik, ulica Wiatraczna. Letnie kino na leżakach, film Siedmiu psychopatów. Sobota, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, wstęp wolny. Park Kultury i Wypoczynku, Holi, Święto Kolorów. Zabawa w rytm muzyki granej przez D J-ów. Piątek, godzina piętnasta, wstęp wolny. Kluboksięgarnia Cepelin, Stary Rynek siedem. Spotkanie autorskie z pisarką Anną Król. Czwartek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Okolice Ratusza, Plac Zwycięstwa. Spacery z przewodnikiem po mieście. Temat spaceru czterdziestolecie Parku Krajobrazowego Dolina Słupi. Środa, godzina szesnasta trzydzieści, wstęp wolny. Ośrodek Sportu i Rozwoju w Ustce, ulica Grunwaldzka trzydzieści pięć. Charlotta M T B Bike Adventure. Wyścig indywidualny rowerzystów. Sobota od godziny dziewiątej, wpisowe trzydzieści pięć złotych. Centrum Aktywności Twórczej w Ustce, ulica Zaruskiego jeden A. Wystawa prac Karola Juścińskiego, Miejsce bezpieczne, Utopia przemijania. Do niedzieli dwudziestego dziewiątego sierpnia.